Chyba się kręci.
Nie, gościu, a jak my mamy wyjść z samochodu?
Trzeba było mniejszym przyjechać.
Nie było gdzie bramy zrobić.
Dzień dobry.
Dzień
Dzień
Dobry, panie
dobry.
dobry.
sołtys.
Dzień dobry, zapraszam, proszę siadać.
Dzień dobry.
A świadek gdzie?
A nie ma.
O, no to posiedzimy sobie, kochani.
My mamy jeszcze zastępcę świadka.
A, słuchaj, wiesz, że tutaj są akta osobowe.
Idzie, idzie Jacek.
Chwaliszowa. Każdy z osobna.
Sam śmiech. A pan...
O, jest Piotruś. Panie Piotrze. No i co, świadka nie ma?
Nie ma.
Gdzie świadek?
No osobno pojechał.
Idzie, idzie.
No to czekamy na świadka.
Nie mamy czasu.
A, to trzeba było się streszczać?
Ksiądz bez nas nie zacznie, nie? Do kogo pan dzwoni?
Halo, proszę księdza, trochę się opóźni. Tak. Jak załatwią stare sprawy, będą mogli wkroczyć w nowe życie. Jak będzie gotowe, to powiadomię.
Wszyscy czekali na ciebie.
Co to za Niemiec?
Jacek, tu trzeba przestawić kościół.
Misiek, oni tam pyszczą. Tak jak widziałeś. Widziałeś czy nie widziałeś? A teraz widziałeś?
To jest
Mamy czas, nie spieszymy się, kochani.
Ja nie mam czasu.
Oj, całe życie macie tyle czasu i tyle czasu.
Nie, właśnie nam go brakuje ostatnio.
Piotr Strzyż, 2013 matura, wyjazd do Rzymu. Impreza w Cesarskim wspólna była. Spotkanie na świetlicy i trudne pierwsze sprawy w 2013. W 2014 Sylwester i też trudne sprawy. I tu chyba się coś tak pojawiła Alicja w tym czasie, tak coś mi tutaj wychodzi.
Jakoś tak.
Później były jeszcze jedna impreza sołtysa, potem garażówka była. Później jakiś tam festyn w 2016, w 2017 akcja Skwer, pamiętasz?
Coś pamiętam.
A potem? Proszę bardzo.
Pusto!
Pusto, panie kochany, proszę bardzo.
Jak? 2:22, 11 czerwca, wirus.
No, ostatnie twoje odwiedziny. Kontakt z sołtysem. Ile tam mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Jak 5? 4!
Pięć.
8 jest.
Wszystko zapisane, panie, skrupulatnie.
Co?
Coś mi tutaj nie gra, bo mi się wydaje, że na przestrzeni tych jeszcze coś żeśmy...
Nic nie było, panie,
Coś było jeszcze.
To dopisz szybko i będzie po sprawie.
przeglądnięte, zanotowane, nie ma, zmiłuj się.
No i co z tym mamy zrobić?
Razy 5. Czy mam jeszcze doliczyć te niezapłacone podatki, o które wysyłałem przypomnienia?
O. Podatek był zawsze online za ten wysyłany.
A to online, online. Online ślubu nie dostaniesz.
Ja myślę, że tutaj w 2018 na pewno jeszcze mieliśmy coś, jakieś do dogadania jakiejś rzeczy.
Nic nie było, panie kochany. To już było dawno, dawno temu, nie pamiętasz.
I tutaj myślę, że no maksymalnie możemy się rozliczyć. Możemy się rozliczyć za 4 lata.
Dobra. Chcesz podatek? Mam naliczyć jeszcze podatek?
Nie, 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 nie. Poczekaj, poczekaj, zastanówmy się jeszcze. Okay? Proszę schować. Proszę schować. Zamknąć. Jacek, zabierz kluczyk.
Misiek, wyciągaj pałku.
No dobra. Co innego zrobimy.
Nie ma wyjścia.
Słuchajcie, myślę, że musimy się rozliczyć.
Trzeba rozliczyć się, zanim wejdziecie w nowy etap życia. Nie ma, zmiłuj się, niestety.
Ja tam się nachwalisz o sprawach jeszcze nie znam, więc...
Oj, to poznasz, poznasz. Jak tylko zamieszkacie, to was z chęcią odwiedzę.
Bardzo się cieszymy.
Tak?
No.
Dobra, tam.
Dobrze.
Za 5 lat.
Nie umiesz się targować w ogóle, widzę. Po prostu.
On wie, że ma jedno słowo i może zaszkodzić.
A jak za 5 to 500, nie?
Nie ma opcji.
<laughs> Jak?
Tam misiowi proszę do...
No za...
A nie ma opcji.
No 500, nie?
Nie ma opcji.
No ja, no co ty?
Jeden rok możemy odhaczyć.
No my możemy 20 minut jeszcze posiedzieć, co nie?
Właśnie.
Spokojnie, mi się nigdzie nie spieszy.
Mamy czas.
Mi się nigdzie nie spieszy, także słuchajcie. Telefon do księdza wykonamy zaraz i...
Maksymalnie możemy dać za 2 lata, bo reszta zawsze, ale zawsze gdzieś ten kontakt był, nie?
Nie ma opcji. Nie ma opcji, ale się orwał.
Arkadiusz.
Poświęciłeś go komu innemu.
Nie tylko z Piotrka przyczyny, w sensie nie tylko z jego strony to było, ale
No to możemy...
Ale to, no właśnie, to w dwie strony działa, nie?
również z naszej, więc musimy po pół, po pół, czyli po...
Jacek, co?
Tak, owszem.
Świadek, zawsze to w dwie strony działa.
Mam jeszcze świadka doliczyć?
Świadek to osobna sprawa.
Świadek już, kochana. To jest
Świadka się
To trzeba było...
zamknięta sprawa.
miesza.
A
No
To już jest zamknięta.
świadek ile płacił?
właśnie, zamknięta.
Powiem tak, trzeba było zaprosić sołtysa na wesele, mniej by was to kosztowało. <laughs> Niestety, nie ma, zmiłuj się. Tutaj następny jest do golenia w kolejce, także spokojnie.
No to dobrze, no to nadrobisz na przy nim akurat.
Nie, nie ma, nie ma, nie ma, tu musimy się rozliczyć, nie ma opcji, mamy czas.
Tak, wystarczająco.
Tutaj pamiętacie, że jest akt, bez tego nawet nie wejdziecie do kościoła.
Mhm.
Także, no niestety, świadek tutaj nie ma, zmiłuj się, kochani, mamy trochę jeszcze czasu.
Mamy czas.
No,
No.
Jacek, nachodzisz się, nachodzisz się.
Teraz będzie dobrze, co za 5 to za 5.
O, idealnie.
Dziewczyny, tutaj macie po cukiereczku, ale Tysia lubi dużo cukierków, więc to za mało. Gorąco jest, także... A mamy czas, to się napijemy.
Co to jest?
Ja dziękuję.
Oj. Dobra. Pogadamy,
Proszę, poczęstuj się.
Ja dziękuję.
jak będziemy faceci.
A to są naprawdę.
Jacek, daj ten.
Ale ja nie chcę, dziękuję.
Jeszcze to nie jest, nie, to nie ma
To jest to już, tak,
To już jest naprawdę.
opcji.
tak, tak.
Arek, no nie
Nie ma
Nie
przesadzajmy, no.
opcji.
ma, nie, nie.
Malucha przeciążysz.
Zobacz, ile ty masz.
Nie ma opcji.
Jest taka opcja.
Raz, dwa, trzy, cztery kończyny, to jest trzy, to chłopie, to nie da.
Ma się 5 cukierków za to.
Inwalidę chcesz ze mnie? Cukierki dla dzieci.
To jeszcze na jedną kończynę, tak?
Inwalidę tutaj chcecie ze mnie?
Na jedną kończynę brakuje.
Tak jest.
Okej. To dogadamy się.
Dogadamy się?
Dogadamy.
Wypisywać?
Wypisywać. Ale skąd ty takie papiery znalazłeś dla tych ludzi, Marek?
Z Facebooka,
Słuchaj,
Co?
skąd?
nie z Facebooka, tylko trzeba po prostu mieszkańców
Z Facebooka.
Inwigilacja to się nazywa, inwigilacja.
mieć. Nie inwigilacja, nie inwigilacja, żeby nie było. Proszę bardzo.
O kurde. Daj jeszcze cukierki jeszcze.
Też pomaga już? Już, dobra. A jest tam jechała. Dlaczego ja nie bo ona tam pojechała, a nie sama do domu. No za wszystkimi pojechała.
Dziękujemy bardzo.
Gratuluję.
Pewnie. Ja już nie siadam do tego auta w przyrodzie.
Momencik.
Zaraz zobaczę, ale...
Dziękujemy bardzo, Arek. Fajnie, bardzo, bardzo dziękujemy
Życzę Wam wszystkiego
Dziękujemy bardzo.
za dramat.
dobrego, żeby się Wam w życiu ułożyło.
Mamy nadzieję, że
Czekam, żebyście się wybudowali. Chętnie Was odwiedzę.
chętnie zaprosimy.
Witamy, jak będzie prezes urodziny.
Dokładnie. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Trzymajcie się.
Dzięki.
Dzięki.
Dzięki, Arek, bardzo. Super drama.
Dziękuję.
Super drama.